Siemanko, ostatnio dowiedziałem się, że dzieci uczą się takiego przedmiotu na Islandii jak psychologia. I dla mnie to po prostu było pff, wow, nie? Bo rozkminiłem sobie to, że ja o czymś takim myślałem chyba z pięć lat temu, jak jeszcze chodziłem do pierwszej technikum i myślałem, że w Polsce właśnie powinien y, funkcjonować taki przedmiot, nie? Że to by było coś dobrego dla dzieci, bo jak wiemy, w Polsce teraz y, panuje wzrastająca liczba y, prób samobójczych wśród nastolatków i myślę, że y, to by wpłynęło w jakiś sposób y, po prostu na to liczbę. Myślę, że to by było coś fajnego uczyć się o tym, jak funkcjonuje ludzki umysł, y, dlaczego, nie wiem, popadamy w depresję, dlaczego popadamy w uzależnienia, bo przez całą moją edukację w polskiej szkole nikt nigdy nie wytłumaczył mi, dlaczego człowiek popada w uzależnienia, tylko całe życie tłumaczyli mi, że uzależnienia są bardzo złe. Jakby, no nie wiem, jakby nikt tego nie wiedział, nie? Że uzależnienia są bardzo złe. Przecież uczymy się tego, mi się wydaje, od małego, nie? Więc myślę, że przedmiot typu y, psychologia byłby lepszym przedmiotem niż łacina, którą y, chyba planują wprowadzić w polskich szkołach. Powinniśmy dużo nauczyć się jeszcze od szkół skandynawskich, ale to może w następnych filmach.